Władca Piekieł mówi, że se występuje w Gołcach. Proszę bardzo, jestem kurwa w Gołcach, rozumiesz?
Panowie, a jak to się w ogóle stało, że Amadeusz, to jest pytanie do ciebie, Kacper, że Amadeusz wystąpił w Goatsach? Ty jesteś tam jednym, można powiedzieć, z właścicieli, także strzelam, że panowie też liczą się...
Przepraszam, ja się pierwszy wtrącę. Jakim on tam jest kurwa właścicielem? Jak przyszedłem, to powiedział, e, nie, nie, zakazali mi tutaj e, siedzieć. <laughs> Mówię, że chodzi o to, że minęliśmy się, nie? E, był pokój, więc on tam od razu powiedział, no zabronili mi z tobą siedzieć, więc on jest chłopcem tam kurwa na posyłki. Ferrari chciał przyjść, to sobie Ferrari kurwa przyszedł. Ferrari robi zawsze to, co chce. To jest zwykły kurwa pachoł. Tyle mogę powiedzieć. Właścicieli kurwa.
Tutaj akurat nie chodziło o Goatsów i e, nie w Goatsach to decydowaliśmy, tylko e, też ze strony Fejmu wyszła prośba, żebym e, nie kontaktował się tam z tobą i żebyśmy nie zrobili sobie czegoś wcześniej e, i żebyśmy się nie spotykali. Dlatego uszanowałem, bo ja e, podchodzę z szacunkiem do federacji. E, więc taka jest odpowiedź na pierwsze pytanie. Chciałbym dodać jeszcze, że widzę, że dzisiaj Robert Pasut przebrał się za Alberto, a Amadeusz Ferrari się przemalował za Wojtka Gole.
Chodziło też o to, Kacper,
Fajna broda, Amadeusz. Zapomniałeś henny tylko zmyć. On ci zostało na policzkach, ale naprawdę wyglądasz coraz lepiej.
w Goatsach szczególnie chodziło o to, że chcieliśmy zadbać, żebyście nie mieli kontaktu ze sobą, żeby no przed walką nie doszło do jakiejś nieprzyjemnej sytuacji. Także była ochrona, było wszystko. No i też możecie zobaczyć najnowszy odcinek po konferencji.
Spoko. Możecie bronić swojego pupilka. E, po pierwsze, do Błoński nie podchodzisz e, do federacji z szacunkiem, tylko w początku każdy jest w, w czymś dobry. Na przykład e, akurat w twojej kategorii zmierzam do dziwki, nie? Na przykład jedna dziwka dobrze robi lachę, inna bierze z dupy do ryja, ty na przykład świetnie liżesz rowa, nie? I tak jak prześledzić swoje, sobie twoją karierę, to każdemu kurwa wylizujesz rowek. I teraz na przykład jest moment, w którym najbardziej wylizujesz tutaj Wojtusiowi, który oczywiście stanął tym razem y, od razu w twojej obronie, więc to nie jest z szacunkiem, tylko bardziej ze ślinką. Y, I, I to tyle. Tylko jestem ciekawy, nie? Czy y, Wojtkowi też wbijesz nóż w plecy, czy od razu mu kurwa gardło poderżniesz?
Nie, myślę, że gardło poderżne, taki jest plan. Boxdelowi trochę tuszy jeszcze podkradnę i wszyscy się jakoś dogadamy, no.
Widzę, jak cię...
Amadeusz, widzę, że cię boli to, że właśnie na przykład ja trafiłem do tych Goatsów, a nie, że ty tam jesteś. Tak pierdoliłeś, że nie pojawisz się w Goatsach, póki Kacper Błoński tam jest, a jak zobaczyłeś, że się pojawiają wyświetlenia, to przybiegłeś i chętnie przyszedłeś spić sobie troszkę sławy.
No i...
Więc e, twoje słowa mają tyle znaczenia dla mnie, co, co oni.
Słuchaj. I to jest właśnie to, że jak sobie obejrzę wywiad takiego człowieka jak ty, to w jednym wywiadzie powiedziałeś więcej farmazonów, niż ja powiedziałem przez całe życie. Czy ja powiedziałem, że nie wystąpię w Goatsach? Powiedziałem, że nie będę właścicielem, nie będę wspólnikiem w Goatsach. A to jest znacząca. Wspólnikiem to znaczy, że dzielimy się sosem.
Nie, Amadi, Amadi, poczekaj.
A ja powiedziałem, że interesów z taką
Poczekaj, poczekaj.
Amadi.
kurwą jak ty nie będę robił.
Amadi, poczekaj.
Ale przecież robisz, kurwa, teraz. Zarabiasz na walce z nim.
To nie, to ja nie robię interesu z nim, tylko robię interes z federacją.
No jak nie robię? Oj, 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 co teraz się
A
Dobrze, ale Amad...
zapędziłeś troszkę.
tak, czyli co, wspólnikami jesteśmy teraz?
Ale to, to...
Przygłupi, kurwa, jeden z drugim, no.
Nie robisz ze mną interes teraz.
Możecie sobie podać rękę? Tak jak, kurwa, na backstage'u lizaliście się, kurwa, razem.
Stojąc tutaj, nie będziesz robił ze, mnie interes, ze mną interesów, ale osiemnaście procent mam, mam w go...
Słuchaj, jedyne co kurwa było lizane na backstage'u, to twoje włosy przez Push Barbera, kurwa, jak cię tam robił,
Poczekaj, Marcin.
No i
kurwa.
<laughs> Jak ci ciapko.
super, fajnie, że o siebie dbam, lubię.
I rozumiem, że kurwa podoba ci się, że wyglądasz jak zadyma, kurwa, teraz, ale już zwolnij trochę.
Ty wyglądasz jak podróbka Malika Montany, kurwa, z Gali High League, człowieku.
Bo...
Ten sam outfit, tylko w wersji z lumpeksu.
To jest... <laughs> Z Jaworzna, kurwa. Marcin Malik Montana z Jaworzna. No tak, zgadza się.
Dobra, mówisz, że nie robisz ze mną interesów, a przychodzisz do kanału, gdzie nabijamy wyświetlenia i robimy z tobą odcinek, a ja mam, jestem udziałowcem tej firmy, czyli jak nie robisz ze mną interesów?
Ale ty... Ale to z człowieku.
Przyszedłeś do mnie, żeby zrobić...
Ja po prostu pokazałem, że ty masz chuja do gadania, że ty jesteś tam psem.
Przyszedłeś do mnie... Nie, przyszedłeś...
Władca piekieł mówi, że se występuje w Gołcach. Proszę bardzo, jestem kurwa w Gołcach, rozumiesz? Robię sobie co chcę, kurwa.
No, władca piekieł.
Jak będę chciał w sobotę tańczyć na twoim grobie, to tego akurat nie da rady, bo dopiero kilka dni później.
Jesteś taki władca piekieł. Tak, to...